No zgadnij kto.
Rekruci, prawo, zwrot.
Jak na Przejebane.
Mogę go rozstrzelać?
Chcesz pożyczyć bolida?
A, jesteś wyżej ode mnie, więc.
Trzy kroki do przodu.
Ja się sto cztery pytam, nie?
Raz, dwa, trzy, stop.
A zginiemy.
Jak zwykle, nie?
Kadeci, w prawo, zwrot.
Zrobimy tak, ja siądę do bolida, do kierował, a ty będziesz strzelał.
To mogę- To mogę, czy jak chcę,
Dwa kroki do przodu.
Chodź.
to różnica jest.
Raz, dwa, dobra.
Bo jak chcę, to będzie na mnie później.
Strzelać!
All down! Nie strzelać, all down!
Leżą, leżą.
Jaka salwa.
Hasztyk, whisky, kawek, jarmo. Oj, oj, oj.
Ja ciężko kamzę założę, nie będę się pierdolił.
O właśnie!
Sam coś nie założę.
Hmm.
Gratulacje awansu.
Dziękować.
Ładnie, nie?
Poszli tam.
Ładnie.
No kurwa, kamzy nie mam.
Mogę spocząć?
Tak.
Ja mam, ja mam zwykłą jak chcesz. Chcesz zwykłą?
Co oni tam w środku robią? Oni się przygotowują do wjazdu, pa.
Możemy
Tak, dokładnie.
Chyba tak.
A co, zerwali negocjacje?
No, odwalili za-
Nie, tylko im broń sama wystrzeliła i mówią, że zabili zakładnika.
Dzięki.
No, no to tak. No to chyba
To, wchodzimy.
założyć kamzę?
Gotowy?
To, zakładaj.
Dobra, wali... Powiedz, że zerwamy negocjacje jak Powiedzcie, że zerwamy negocjacje, jak rozjebali zakładnika.
Sekundka. Okej.
A u nas. Ich jest dużo.
Do rady.
Mają negocjami.
Tego nie przestrzelisz.
Dziewiątka. Suspect down. Down.
Jebany burek.
Okej, cofnij się, bo nie podjadę. Odstęp trzeba.
Hej, Kyle.
sto jeden do kierowców autobusu, możecie im dać jakąś piosenkę do śpiewania. Może być Żołnierska Fala, może być piosenka marszowa, jak ktoś pamięta, Może być piechota ta szara piechota.
Za nami.
W tych autobusach ma być wesoło.
Hituję.
Nie.
Gdzie to jest?
Ja też na akademię.
I
No to nie pituj, jedź za nami.
Naszym kursem
I fregaty dwie popłynęły.
Trwało wypnął nas po słoneczny pas. I już wtedy nikt nie przypuszczał, że fregaty śmiercią niosą ciepła, krew poleje się z krwi. Wygra ten,
Ciepła krew poleje się nami.
Weź takie szybciej.
To się falami, jak tu ocalimy bryg. Kochał i już na
Podaj się, podaj się, gleba, gleba, gleba.
Wchodzę.
Co, smakuje?
Ucieczaj.
Osłaniam.